Cześć, z tej strony Łukasz Gołębiowski.
Michał Pisarski.
Po krótkiej przerwie witamy Was w kolejnym komentarzu Komputer Świata. Tym razem porozmawiamy sobie o sprawie stosunkowo świeżej, wciąż budzącej duże kontrowersje i o temacie bardzo, bardzo gorącym, czyli o nowych urządzeniach od Apple, które Tim Cook i spółka całkiem niedawno zaprezentowali na osobnej konferencji.
Tak, temat jest rzeczywiście gorący, tak jak i same urządzenia. Nie wiem, czy słyszałeś, ale w ciągu pierwszego weekendu od debiutu Apple udało się sprzedać trzynaście milionów nowych iPhone'ów, co jest wynikiem rekordowym dla Apple i oczywiście nie muszę chyba dodawać, że, że inni producenci smartfonów mogą o takich osiągnięciach tylko pomarzyć.
Bardzo imponujące, tak jest. Zdecydowanie.
No to Łukasz, czy też dołączysz do wesołego grona posiadaczy iPhone'a sześć S?
Szczerze powiedziawszy, szczerze powiedziawszy nie, aczkolwiek być może w przyszłości się to zmieni. Nie wynika to z tego, że mam jakąś awersję względem sprzętu od Apple, sam korzystam chociażby z MacBooka, ale jeżeli chodzi o smartfony, od zawsze byłem wierny Androidowi i tak w najbliższej przyszłości pozostanie, choć kto wie, być może rzeczywiście za jakiś czas mi się to zmieni i na tego iPhone'a się przerzucę. O wiele bardziej kategorycznie mogę się wypowiedzieć na temat pozostałych sprzętów, jakie zaprezentowano podczas tej konferencji. Przede wszystkim iPad Pro i Apple Pencil absolutnie nie mają, przynajmniej w moim, w moim przypadku, absolutnie żadnego zastosowania i nie wyobrażam sobie scenariusza, w którym rzeczywiście te sprzęty kupuję.
No tak, iPad Pro dla mnie to też jest wielki sprzęt i wielki zawód, rzeczywiście dość mocny, ale Pencil, który kosztuje sto dolarów i oferuje funkcje, które były obecne już w Samsungach Galaxy Note ładnych parę lat temu, to chyba nie jest żadna wielka rewolucja, żadne wielkie next big thing. Natomiast wracając do iPhone'ów, tutaj muszę przyznać z kolei, że jest zupełnie inaczej niż w przypadku iPada, bo wygląda na, na to, że Apple udało się pokonać stagnację, która, którą były dotknięte smartfony tej firmy przez ostatnich parę lat. Zobaczmy na przykład, że rok temu nowy model, czyli iPhone sześć, tak naprawdę jedyną wielką nowością w nim był rozmiar jego ekranu i to zmienił się na, na taki, który u konkurencji był standardem już od naprawdę bardzo, bardzo dawna. Natomiast w przypadku nowego iPhone'a można powiedzieć, że to jest pełnoprawny, naprawdę nowy model, mimo iż z zewnątrz trudno zauważyć jak, jakiekolwiek zmiany.
No i rzeczywiście coś w tym jest, nawet Apple promując, reklamując nowego iPhone'a używa przecież hasła, tutaj pozwolę sobie zacytować, jedyną rzeczą, która się zmieniła, jest wszystko. I trzeba przyznać, że to slogan rzeczywiście wyjątkowo, wyjątkowo, wyjątkowo trafny i oddaje całą ideę tego, jakie przemiany przeszedł, przeszedł nowy iPhone. Jeżeli chodzi o tą zewnętrzną, wizualną powłokę, to rzeczywiście ten model poza nieco innym ekranem i możliwością kupienia modelu w barwie różowo-złotej, która swoją drogą sprzedaje się naprawdę fantastycznie, no większych zmian szczerze powiedziawszy nie ma. Co tak naprawdę się zmieniło? Okazuje się, że najwięcej zmieniło się w środku. Razem z Michał oglądaliśmy tą konferencję Apple, gdzie na tym specjalnym panelu omawiano wszystkie te nowości oraz parametry i powiedz, co w takim razie zrobiło na tobie największe wrażenie z tych wszystkich rzeczy, które zaprezentowano.
No to już pewnie wiesz, że na mnie największe wrażenie zrobiło trzy D Touch, czyli ekran, który potrafi reagować na, na siłę nacisku.
Zdecydowanie, tak jest.
Bawiłem się już Huawei Mate S, czyli smartfonem z podobną funkcją na, na targach w Berlinie. Rzeczywiście działało to już tam bardzo dobrze. Natomiast wydaje mi się, że Huawei zmarnuje troszkę potencjał tej funkcji, natomiast wiadomo, że, że Apple z własnym ekosystemem naprawdę wyciągnie z niego wszystkie soki i to może być rewolucyjna rzecz.
No rzeczywiście Apple nie tylko chce z tego trzy D Toucha wycisnąć maksymalnie dużo, ale też chyba przede wszystkim może, z uwagi na to, że rzeczywiście posiada swój własny, własny system operacyjny. W przypadku Androida jest to o tyle ciężkie, że ciężko wyobrazić sobie, szczerze powiedziawszy, e, trzeźwo myślącego dewelopera, który pisze aplikację z, e, wykorzystującą siłę nacisku, e, z której będzie mogła korzystać, z której będzie mógł korzystać tylko jakiś ułamek procenta użytkowników Androida, bo po prostu nie będą posiadali odpowiedniego telefonu do tego. I to jest chyba mimo wszystko największa bariera. W przypadku Apple czegoś takiego nie ma, znaczy coś takiego występuje, ale na znacznie mniejszą ska-, skalę rzeczywiście. Ci, którzy będą posiadali nowego, nowego iPhone'a, będą posiadali odpowiednie, od-, odpowiednie urządzenia, które tą technologię obsługują, no i rzeczywiście Apple może, może na tym całkiem sporo ugrać.
No jasne, widać, że Apple już podczas konferencji chwaliło się, że udało mu się przekonać wielu gigantów, twórców gier, twórców aplikacji takich jak Instagram do, do wykorzystania trzy D Touch i oczywiście wokół tej funkcji krąży również cały system operacyjny iOS dziewięć. Zwykle to jest wykorzystywane chociażby do wyświetlania skrótów czy, czy podglądu stron internetowych po, po na przykład mocniejszym kliknięciu w link.
Mhm.
Oglądałem parę dni temu filmik taki porównawczy pomiędzy szybkością nawigacji po tych samych funkcjach w iPhone'ie sześć i iPhone'ie sześć S i oczywiście sześć S absolutnie zdeklasował zeszłoroczny model i przypuszczam, że to samo zrobiłby z większością, jeżeli nie z każdym smartfonem z Androidem na pokładzie. Moim zdaniem, cóż, no ja nie jestem wielkim fanem smartfonów Apple, ale to jest rzecz, której naprawdę zazdroszczę i której wydaje mi się, że nie doczekamy się szybko na taką skalę w konkurencyjnych smartfonach.
No tak, no trzy D Touch naprawdę wygląda, e, przynajmniej na chwilę obecną bardzo, bardzo dobrze, ale nie zapominajmy, że to nie jest jedyna zmiana, jaka z tym nowym iPhone'em, e, do sprzętu, e, Apple'owskiego trafi. Ta rzecz, która jest wyjątkowo istotna, to są przede wszystkim dwa gigabajty ramu, jakie się znajdą na pokładzie nowych iPhone'ów.
Mhm.
E, w poprzednich modelach, e, było to o połowę mniej, czyli w cudzysłowie, e, zaledwie jeden gigabajt, a mimo wszystko wszystkie te aplikacje, e, naprawdę na tym, e, telefonie działały bardzo, bardzo, e, bardzo sprawnie. Druga kwestia, być może jeszcze istotniejsza, to nowy aparat. E, matryca dwunastopikselowa to naprawdę duży przeskok w stosunku do tego, co widzieliśmy wcześniej. E, zwłaszcza jeżeli uwzględnimy to, że dla wielu posiadaczy iPhone'ów ich smartfon, ich telefon, no praktycznie W codziennych sytuacjach całkowicie zastąpił im aparat fotograficzny. W chwili, w której otrzymają dwana-, otrzymają dwanaście megapikseli, no możemy śmiało mówić naprawdę o drobnej rewolucji.
No jasne, tym bardziej, że w iPhone'ie to jest bodajże pierwsza zmiana w samej rozdzielczości matrycy od bodajże dwa tysiące jedenastego roku, czyli już kawał czasu.
Chyba tak, chyba tak. Mhm.
Tu znowu oglądałem już pierwsze porównania pomiędzy aparatami w iPhone'ie sześć S a innymi flagowymi smartfonami i muszę przyznać, że nowy iPhone, jego aparat nie, nie rozkłada konkurencji na łopatki, aczkolwiek spisuje się minimalnie gorzej albo bardzo podobnie do L G G cztery i Samsunga Galaxy S sześć, które uchodzą w tej chwili za smartfony z najlepszymi aparatami. Więc tutaj posiadacze sprzętu giganta z Cupertino absolutnie nie mają się czego wstydzić. No i tak, iPhone sześć S jestem w tej chwili pewien, że odniesie, a właściwie już odnosi wielki marketingowy sukces. Natomiast nie zapominajmy o tym, że jeszcze niedawno eksperci niemal zgodnie uważali, że jaki by iPhone sześć S nie był, poniesie ogromną klęskę.
No tak, a w rzeczywistości, tak jak wspomniałeś, jest w sumie całkowicie na odwrót. I szczerze powiedziawszy, nie ma temu, nie ma temu co się przesadnie dziwić. Ten nowy iPhone, zamiast być po prostu nową wersją tego samego, co widzieliśmy wcześniej, faktycznie stawia na nowe rozwiązania i oferuje coś nowego, czego jeszcze wcześniej nie widzieliśmy. I szczerze powiedziawszy, nie dziwię się szczególnie użytkownikom czy też fanom urządzeń od Apple, którzy pomimo tego, że posiadali już wcześniej iPhone'a, gromadnie lecą do sklepów, aby wymienić go na nowszy model, bo rzeczywiście ten iPhone sześć S no, wprowadza jakąś nową jakość i wszyscy chcą z niego korzystać po prostu.
No i <laughs> Apple oczywiście bardzo szybko odpowiedziało na to zapotrzebowanie, bo w U S A wprowadziło specjalny plan abonamentowy.
Tak, to jest bardzo ciekawa kwestia.
Tak, płacisz co miesiąc pewną określoną kwotę pieniędzy i każdego roku otrzymujesz nowy model iPhone'a. Żyć nie umierać. I z tego co wiem, to też już Apple po raz kolejny kreuje jakieś trendy rynkowe, bo nad podobnym rozwiązaniem pracuje też Samsung. I jako że w Samsungu wszystko musi być zawsze więcej i lepiej, to pewnie jego plan będzie miał więcej rdzeni albo, albo jakieś inne, inne cudowne zalety.
Tak jest. Wie-, więcej rdzeniów. No i wygrają na tym przede wszystkim konsumenci, jakby nie patrzeć. To konkurencja na nowym polu, e, który jakby nie patrzeć teraz zapoczątkowało Apple, wprowadzając taki plan abonencki. E, no być może to wykreuje rzeczywiście takie trendy, za którymi podążą pozostali producenci i dzięki temu będziemy mieli większy wybór, lepsze telefony za mniejsze pieniądze. A chyba wszystkim nam o to właśnie chodzi. Podsumowując, nowy iPhone sześć S nie ma się absolutnie czego wstydzić w porównaniu do swojej androidowej konkurencji, choć obaj z Michałem jeszcze preferujemy raczej urządzenia od Google'a.
To nie mielibyśmy nic przeciwko, żeby iPhone'a przetestować i sprawdzić, czy naprawdę jest aż taki dobry.
Na dzisiaj to tyle. Dzięki, że z nami byliście. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi innymi nowościami ze świata nowych technologii, zapraszamy na nasz fanpage, zapraszamy na nasz kanał na YouTubie i zapraszamy na naszą stronę. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!